Nie masz problemu z samodyscypliną. Masz problem z systemem i to jest dobra wiadomość. Większość osób błędnie myśli, że sukces jest powiązany z silną wolą. Ale silna wola to zasób, który się kończy. Jest jak mięsień, który się męczy. Dlatego nie wygrywają ci, którzy są najbardziej zmotywowani, tylko ci, którzy mają systemy. Zamiast walczyć ze sobą, zbuduj środowisko, które będzie działać dla Ciebie. Dlaczego silna wola nie działa? W psychologii to zjawisko nazywamy ego depletion, czyli zmęczenie czy wyczerpanie zasobu silnej woli i na pewno każdy z Was doświadczył tego dziesiątki, jak nie setki razy. Najlepszy przykład: miałeś ciężki czy miałaś ciężki dzień w pracy, czy w ogóle w życiu. Na przykład wydarzyło się coś w pracy, może jeszcze coś w życiu, w prywatnym się wydarzyło, może dzieci cię zdenerwowały, partner, partnerka. I pod koniec dnia myślisz sobie, dzisiaj miałem ciężki dzień, nie mam już siły na zdrowe odżywianie, nie mam siły nawet wyciągnąć tej sałatki czy cateringu, który mam w domu przygotowany. Dzisiaj należy mi się coś innego. Zjem sobie chipsy czy coś słodkiego, a może wypiję kieliszek wina albo jakieś inne nagrody dla siebie przewidzę. Nie chce mi się już uczyć, nie chce mi się czytać książki, włączę sobie coś na Netflixie. Po ciężkim dniu pracy, po ciężkim wysiłku umysłowym przychodzisz do domu i po prostu chcesz usiąść na telefonie i odpocząć, zrelaksować się, wyciszyć ten umysł, dać sobie spokój. Należy ci się ta nagroda. Dotyczy to odżywiania, dotyczy to edukacji, ale dotyczy też to treningów. Kto z nas nie odpuścił popołudniowego treningu po ciężkim dniu, po stresie w życiu, po różnych wydarzeniach? Miałeś zaplanowany trening, dużo się wydarzyło w ciągu dnia, nie masz już siły, myślisz, jeden odpuszczony trening nic nie zmieni. Pójdziesz następnym razem. Tutaj warto zaznaczyć, że pójście na trening w takim wypadku najczęściej jest najlepszą decyzją, jaką możesz zrobić dla siebie, ponieważ po tym treningu te wszystkie zmiany w fizjologii organizmu, endorfiny, zmiany w neuroprzekaźnikach, zmiany w poziomie glikemii i w ogóle ta radość, zadowolenie z siebie, że wykonałeś tę pracę, której ci się tak bardzo nie chciało, nawet jeżeli ten trening nie będzie najlepszy, jeżeli on nie będzie na 100%, to wtedy zadowolenie jest jeszcze większe. A często na takim zdenerwowaniu, na takim stresie, roztrzęsieniu wykonujemy najlepsze treningi. I to jest właśnie przykład, jak silna wola się męczy. I dlatego przykładowo trzymanie diety wychodzi najgorzej wieczorem. Podjadanie występuje najczęściej wieczorem. To wtedy już nie mamy siły woli, już wtedy wyczerpaliśmy naszą decyzyjność, już podjęliśmy dziesiątki, jak nie setki decyzji tego dnia, więc nie mamy siły podjąć kolejnej decyzji, żeby wybrać zdrową żywność, czy żeby te jedzenie sobie przygotować. Weźmiemy coś gotowego, może zamówimy coś do domu, nie chce mi się już gotować, nie chce mi się już uczyć, nie chce mi się iść na trening. Jest to powszechne, dotyczy to w zasadzie każdego.
Ale nie przegrywasz z brakiem charakteru. Przegrywasz z brakiem systemu. A samodyscyplina to nie jest najlepsza strategia na życie. To krótkotrwała iskra, a system to zasilanie sieciowe. System to zestaw rytuałów, które odciążają decyzje. Nie musisz myśleć, czy coś zrobisz, po prostu to robisz. Najlepszym przykładem jest to, że wstajesz rano i myjesz zęby. Jest to system wdrożony, nie musisz mieć żadnej samodyscypliny, żeby umyć rano zęby czy wieczorem. Po prostu to robisz. Ale spróbuj dodać jakikolwiek nawyk do codziennej rutyny. Wcale nie jest to takie proste. Dla mnie nawet wprowadzenie codziennego ważenia się jest czymś, o czym zdarza mi się zapomnieć, żeby się zważyć każdego dnia rano. A jeżeli do tego dodamy na przykład niekorzystanie z telefonu, który masz jako budzik, który leży przy Twoim łóżku i który pierwszy bierzesz do ręki po przebudzeniu, to może być codzienna walka z tym impulsem wzięcia telefonu do ręki. Wypicie szklanki wody zamiast kawy. Zdrowe odżywianie, śniadanie, przygotowanie posiłków. Na początku jest to naprawdę trudne, wymaga to zmiany systemów, ale jeżeli już to zrobisz, to będziesz się tego trzymał. Tylko to jest przykład systemów, które masz już zbudowane. Przykładowo telefon przed snem, telefon rano, kawa od razu po przebudzeniu i inne rzeczy, które negatywnie wpływają na w zasadzie wszystko, bo nie tylko na ogólne zdrowie, na produktywność, na nastrój, na reaktywność, na kreatywność. Można zbudować także system pracy, regeneracji i skupienia. Jak to zrobić? Checklisty. Checklisty w formie w takiej, jakiej lubisz. Niektórzy lubią w aplikacji, ja na przykład korzystam z Todoista. Inni lubią checklisty, które ręcznie odznaczają. Inni robią to w kalendarzu, w zadaniach, inni w na przykład Notion, a inni na przykład przyklejają karteczki na monitor, które potem odklejają czy zaznaczają jako wykonanie zadania. To po prostu odciąża Twój RAM w mózgu. Nie musisz o tym myśleć, masz karteczkę zapisaną czy zadanie dodane, widzisz, że musisz je zrobić. Odznaczenie tego zadania po prostu daje Ci taką minimalną dawkę dopaminy, że wykonałeś to zadanie, tej zdrowej, dobrej dopaminy. Jest to, można powiedzieć, że też w pewnym sensie motywacja, żeby to zadanie wykonać. Masz je zapisane, chcesz je odhaczyć, chcesz je zrobić. Kolejna rzecz to kalendarz. Uważam, że ciężko jest bez kalendarza w ogóle planować życie, czy pracę, czy skupienie. Jeżeli są rzeczy, które musisz robić w konkretne dni i które najlepiej, jeżeli się nie powtarzają, to do tego kalendarz jest idealny. Czyli na przykład w czwartek 10 lipca czy sierpnia masz jakiś wyjazd zaplanowany, czy spotkanie, czy cokolwiek, wrzucasz to w kalendarz. Ale uważam, że jeżeli coś powtarza się co czwartek lub co każdy trzeci czwartek na przykład miesiąca, to już lepiej to wrzucić w Todoist. Ale może dla Ciebie lepiej działać właśnie kalendarz i wiele osób zadania wrzuca sobie też to, wrzuca sobie je w kalendarz, że nawet te zadania, które powtarzają się codziennie, są wyznaczone w kalendarzu. Te, które się powtarzają co 2 dni, też są wyznaczone w kalendarzu. Zrób tak, jak Tobie wygodniej. Nie ma jednego systemu i warto przetestować różne opcje, no bo to są w zasadzie rzeczy, które najbardziej będą zarządzać w pewnym stopniu Twoim życiem. Rytuały, czyli sygnały dla mózgu. Można to zrobić na najróżniejszy sposób. Przykładowo przed pracą wypijasz kawę z L-teaniną dla lepszego skupienia, czy ewentualnie z grzybami dla skupienia. Włączasz muzykę lo-fi, która wycisza, która jest związana właśnie u Ciebie z pracą. Wieczorem na przykład włączasz filtr niebieskiego światła, czy zmieniasz tryb skupienia w telefonie, wyłączasz dostęp do różnych aplikacji. Możesz to zrobić na najróżniejsze sposoby, możesz zakładać słuchawki, które wyciszają, tak żeby budować swoje skupienie, czy na przykład przełączyć się na tryb właśnie mindfulness, wyciszenia, wyłączenia powiadomień. I to są sygnały dla Twojego mózgu, żeby takie rzeczy wprowadzić i mózg będzie się tego, Twój umysł, Twój mózg będzie się tego uczył, że kojarzy na przykład właśnie tę muzykę, czy na przykład tę kawę, czy jakiś konkretny rytuał właśnie z pracą głęboką. Możesz na przykład podnieść swoje biurko do biurka stojącego, z biurka siedzącego, tak żeby po prostu łączyć pracę z głęboką, czy skupienie, czy mindfulness z różnymi innymi rytuałami, które Twój mózg w to wprowadzają. Tak samo jak korzystanie z łóżka tylko do snu i seksu. Jeżeli w łóżku scrollujesz, czytasz książkę, czy jakiekolwiek inne rzeczy robisz, to też Twój mózg będzie miał taką dysocjację, że w łóżku można robić najróżniejsze rzeczy, jeść, odpoczywać, po prostu leżeć. A jeżeli przeznaczysz je przede wszystkim do snu, to jeżeli będziesz kładł się do łóżka, to ciało będzie wiedzieć, że to jest moment, że to jest miejsce, gdzie odpoczywam, gdzie regeneruję się i gdzie właśnie zasypiam. I oczywiście ograniczanie bodźców, czyli system ochrony uwagi, a nie walki z nią. Włączenie trybu nie przeszkadzać, wyłączenie aplikacji, które Cię rozpraszają, być może wyłączenie telefonu, a najlepiej przeniesienie telefonu do innego pokoju, bo badania naukowe pokazują, że to, czy telefon jest ekranem do dołu, czy są wyłączone powiadomienia, czy jest w ogóle wyłączony, i tak wpływa negatywnie na skupienie, a dopiero wyniesienie go do innego pomieszczenia powoduje, że to skupienie jest najwyższe. Musisz zobaczyć, które bodźce najbardziej Cię rozpraszają, które najbardziej niszczą Twoją uwagę i je wyeliminować. I gdy ja nagrywałem kurs Odzyskaj Skupienie, przestałem liczyć na samodyscyplinę. Zbudowałem żelazny system.
Konkretna godzina nagrywania, jedna kawa, jeden plik, zero rozproszeń. I zadziałało. Uwaga to Twoja najcenniejsza waluta. W świecie dopaminy to właśnie uwaga jest Twoją walutą. To o Twoją uwagę zabiegają wszystkie aplikacje, reklamy, telefon, wszystkie urządzenia, z których tak naprawdę korzystasz, miejsca, do których chodzisz, one potrzebują Twojej uwagi. Dla nich jest to najcenniejszy zasób, to ile spędzasz czasu w danej aplikacji czy w danym miejscu, a z drugiej strony jest to Twój najcenniejszy zasób. Ja zaczynam podchodzić do tego tak, że nasza uwaga jest jak pewnego rodzaju algorytm. To, na czym najwięcej spędzasz czasu, nad czym najwięcej myślisz, czy na jakiej aplikacji na przykład najwięcej spędzasz czasu, to to zaczyna się rozrastać, to zaczyna dominować w pewnym stopniu Twoje życie. I można do tego podchodzić pozytywnie i negatywnie. Przykładowo myślisz cały czas o swoich problemach w pracy, czy może w związku, czy jakichś innych rzeczach i cały czas myślisz o tym negatywnie i te problemy zaczynają się rozrastać, one stają się coraz większe. A jeżeli myślisz na przykład długofalowo o rzeczach, o rozwoju, o sukcesach, o jakichś osiągnięciach, do których chcesz dojść, czy o rzeczach pozytywnych, to wtedy ta pozytywna energia rozlewa się na całe Twoje życie i może nawet ułatwiać Ci realizację tych właśnie celów czy zadań, które sobie wizualizujesz. I to nie czas, nie energia, a uwaga decyduje, kim się stajesz. Badania pokazują, że ludzie sprawdzają telefon średnio 80 do 100 razy dziennie, a młode osoby na telefonie spędzają co najmniej 3-4 godziny dziennie. Każde rozproszenie to aż 23 minuty czasu do powrotu do pełnego skupienia. Tak bardzo rozpraszają nas powiadomienia, połączenia, maile, aplikacje. Nie trać uwagi na walkę z prokrastynacją. Zbuduj system, który nie pozwoli Ci się rozproszyć. Przykładowe systemy ochrony uwagi. Tryb nie przeszkadzać na przykład od 8 do 10, albo jak jesteś na przykład wilkiem, to od 13 do 15, w zależności od tego, kiedy masz czas na najbardziej głęboką pracę, kiedy jesteś najbardziej skupiony, kiedy jest to dopasowane do Twojego życia i chronotypu. Druga rzecz, praca w właśnie pracach w blokach pracy głębokiej. Na początku nawet 30, 40, 50 minut pracy głębokiej, zero rozproszeń, jeden najważniejszy problem, który jest dla Ciebie kluczowy dla rozwiązania. Skupiasz się na nim, wyłączasz wszystkie rozpraszacze, włączasz muzykę, która wspiera Twoją koncentrację, robisz głęboką pracę, a potem robisz przerwę. Spacer, ruch, oddech, cokolwiek, co Cię rozluźnia. Idealnie, jeżeli nie jest to czas na telefonie, scrollowanie, tylko coś, co też ten umysł w pewnym stopniu wycisza i pozwala się dalej skupiać.
Oraz 20-sekundowa bariera, czyli oddal pokusę o 20 sekund. Przykładowo trzymanie telefonu w innym pokoju już prowadzi do tego, że musisz wyjść do innego pokoju, żeby po niego sięgnąć i ta pokusa jest po prostu niby tak blisko, a jednak tak daleko, że znacznie zmniejsza szansę, że jej ulegniesz. Systemy, które działają codziennie. Nie potrzebujesz heroicznej motywacji. Potrzebujesz pętli nawyku. Przykłady mikrosystemów. Wieczorny reset i regeneracja. Odcięcie się od bodźców minimum 30 minut przed snem, żadnych ekranów, telefonu, ciepła kąpiel, olejki eteryczne, rytuały mindfulness czy czytanie książki. Poranny start, zimna woda, która pobudza, która zwiększa poziom katecholamin, plan dnia i wybranie jednego zadania najważniejszego na ten dzień. System pracy głębokiej, blok w kalendarzu, zero powiadomień, konkretne skupienie i system regeneracji, na przykład midday reset, czyli krótka drzemka, czas bez bodźców, medytacja, czy nawet siedzenie czy położenie się w ciemnym pomieszczeniu w ciszy, bez żadnych bodźców, ewentualnie z białym czy różowym szumem, po prostu żeby się wyciszyć i odciąć od bodźców i zregenerować na dalszą pracę i dalsze skupienie. Bo nie chodzi o to, żeby pracować więcej, tylko żeby pracować przewidywalnie. To nie motywacja daje wyniki, to przewidywalność rytmu buduje skuteczność. Przeprogramuj środowisko. Większość ludzi myśli, że ich problemem jest lenistwo, a tak naprawdę jest to architektura decyzji. Gdzie leży telefon? Jakie masz powiadomienia? Czy masz plan dnia? Wiesz, co jest dla Ciebie najważniejszym zadaniem? Czy działasz tylko reaktywnie? Odpowiadasz na maila, na wiadomość, na telefon, wszystko Cię rozprasza i działasz tylko tu i teraz w odpowiedzi na to, co się dzieje. Zero konkretnej pracy, zero przygotowania, zero kreatywności, zero najważniejszych planów. I tak naprawdę każdego dnia robisz tylko to, co musisz zrobić tego dnia. Odpowiadasz na rzeczy, które pojawiają się każdego dnia, gasisz pożary, które pojawiają się codziennie, ale nie pchasz tej pracy najważniejszej do przodu. I to nie musi być praca zawodowa, to może być praca związana z samorozwojem, dbaniem o swoje zdrowie czy o relacje. Zmień środowisko, a zmienisz zachowanie. Nie walcz ze sobą, zbuduj kontekst, który będzie Cię wspierał. Nie musisz się zmieniać. Wystarczy, że zmienisz algorytm otoczenia. Podsumowanie. Samodyscyplina jest przereklamowana. Systemy wygrywają, bo nie zużywają energii psychicznej. W kursie Odzyskaj Skupienie pokazuję, jak zbudować takie rytuały krok po kroku. Od ochrony uwagi po codzienne rytuały resetu.